Dzień dobry, Paweł Kmiecik, witam w poranku S dwadzieścia cztery. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Przemysław Plisz, rzecznik prasowy Stadionu Śląskiego i zastępca dyrektora marketingu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziś bardzo ważny temat, zresztą zawsze ważny temat, a dziś wyjątkowo ważny, bo wydarzenie niezwykłe, które odbędzie się na Stadionie Śląskim, czyli Drużynowe Mistrzostwa Europy w lekkoatletyce Silesia dwa tysiące dwadzieścia jeden. W skrócie mówiąc roboczo Silesia dwadzieścia jeden, tak też można powiedzieć. Kibice drodzy, to taka ważna informacja. Dotrwajcie do końca wywiadu, bo będą bardzo ważne informacje. No ale zanim przejdziemy do tej części takiej szczególnie istotnej dla kibiców, to powiedzmy sobie w ogóle, co to jest to wielkie wydarzenie, które już w najbliższy weekend na Stadionie Śląskim się odbędzie.
Drużynowe Mistrzostwa Europy Lekkoatletyczne, które odbędą się dwudziestego dziewiątego do trzydziestego maja. No jest to wielka, prestiżowa impreza lekkoatletyczna, w której polska reprezentacja będzie broniła złotego medalu zdobytego dwa lata temu w Bydgoszczy. Impreza bardzo prestiżowa, która jednocześnie nakłada na nas dużą odpowiedzialność, duże wyzwanie. Nadmienię, że pierwotnie miała się odbyć na Białorusi, ale z pewnych przyczyn została przeniesiona na, dzięki, do Polski. Dzięki staraniom pana marszałka Jakuba Chełstowskiego to wyzwanie zostało nałożone na Stadion Śląski i dostaliśmy tego czasu w granicach sześciu miesięcy, więc tutaj na pełnych obrotach pracujemy, aby to wydarzenie nam się po prostu udało.
No właśnie, ile przygotowań wymagało to, żeby takie wielkie wydarzenie zorganizować?
No, szereg, szereg tutaj przygotowań, poza standardowymi, które dotyczą tego typu wydarzeń, jak samo, samo przygotowanie programu minutowego, przygotowanie organizacyjne stadionu, infrastruktury i tak dalej. No tutaj na pewno warto nadmienić fakt, z którym zmagamy się już od ponad roku, czyli pandemia koronawirusa, która tutaj jej Nieprzewidywalność tutaj bardzo często sprawiała, że do samego końca nie wiedzieliśmy, czy to wydarzenie będzie tylko za pośrednictwem telewizji, czy będziemy mogli wpuścić publiczność, jeżeli tak, to w jakiej ilości. Wymagało to od nas cały czas trzymania ręki na pulsie i takiego dostosowywania się i elastyczności do tego, co dzieje się wokół nas.
No właśnie, pandemia trochę odpuściła w tym znaczeniu, że szczepionki, szczepienia się rozpędzają, obostrzenia się luzują, więc i trochę możemy pełniejszą piersią oddychać, chociaż jeszcze pandemia nie odpuściła. Jakie będą zasady bezpieczeństwa, jeśli chodzi o takie wydarzenie, bo są takie zasady.
Tak, oczywiście tutaj mamy do czynienia tak naprawdę z dwoma strefami. Jedna to strefa dla sportowców, organizatorów i dla wszystkich osób związanych z wydarzeniem i druga strefa dla kibiców. I tutaj obostrzenia różnią się. Ta pierwsza strefa dla sportowców i organizatorów jest tak zwana bańka, gdzie są przeprowadzane testy na COVID. Od jutra wejście na teren stadionu będą mogły mieć tylko osoby, które będą miały negatywny wynik tego testu i po otrzymaniu akredytacji. Żeby otrzymać taką akredytację, trzeba zrobić dwa testy dzień po dniu, dwa różne testy. Wtedy otrzymamy akredytację. To też jest bardzo ważna informacja dla dziennikarzy, którzy, którzy się akredytują. Poza tym maseczki, każdy, każdy akredytowany dostanie taki COVID pack, w którym będzie płyn do dezynfekcji, maseczki. Tutaj pełna, pełna, nie zawaham się użyć słowa sterylność i, i, i bardzo, bardzo tutaj przestrzegamy tych zasad bezpieczeństwa ze względu na sportowców i, i, i całą imprezę. No i druga strefa dla publiczności, w której e, będzie, będą obowiązywały pewne zasady obostrzenia sanitarne w postaci maseczek w momencie wejścia na stadion, poruszania się w przestrzeniach, gdzie nie można zachować tego dystansu przynajmniej półtorej metra. Nie jest obowiązkowe nosze, zakładanie maseczek na trybunach podczas zawodów. Niemniej jednak na trybunach stosujemy zasadę, że między ludźmi dwa krzesełka odległości, chyba że osoby, które przybędą na stadion, mieszkają razem.
Co odbędzie się w ramach mistrzostw?
No przede wszystkim odbędzie się obrona, tak, obrona mistrzostwa to chyba najważniejsze.
Odbędą się mistrzostwa.
No tutaj do, do, początkowo miało wystąpić osiem najlepszych drużyn Europy. Niestety wczoraj otrzymaliśmy informację o rezygnacji Ukrainy, stąd ta liczba sportowców troszkę się zmieni i wystartuje niespełna czterystu sportowców, którzy będą rywalizować między innymi w takich konkurencjach jak rzut młotem, pchnięcie kulą, rzut oszczepem, czy też skok o tyczce, albo i, i biegi sprinterskie i sztafetowe, które u nas cieszą się bardzo, bardzo dużą popularnością. Dodatkowo dla kibiców powstanie miasteczko sponsorskie, gdzie czeka dla nich szereg atrakcji związanych z wydarzeniem. Więcej informacji i plan minutowy, program minutowy mistrzostw można znaleźć na, w informatorze dla kibiców na stronie w w w kropka silesia dwadzieścia jeden kropka com.
Oczywiście też na stronie Stadionu Śląskiego informacje o tym wydarzeniu. Jak będzie można uczestniczyć w tym, to już trochę przechodzimy do tego, do czego też zmierzamy dalej w tym wielkim wydarzeniu. Udział osobisty jest możliwy, będą transmisje?
Tak, i tak, i tak. Tutaj według rozporządzenia K P R M na stadionie będzie mogła uczestniczyć ograniczona liczba widzów. W związku z tymi strefami, o których mówiłem, musieliśmy podzielić ten stadion i dzisiaj mamy do dyspozycji siedem tysięcy sześćset miejsc na każdy dzień dla naszych widzów. Pozostałych serdecznie zapraszamy na transmisję telewizyjną, głównie do T V P Sport, ale również w ograniczonym wymiarze do pierwszego programu Telewizji Polskiej.
Bardzo serdecznie zachęcamy do oglądania i zachęcamy w pewnej ograniczonej liczbie także do uczestnictwa osobistego.
Oczywiście zapraszamy.
siedem tysięcy sześćset osób, tyle może się zmieścić. Jakie są ważne informacje dla tych, którzy chcieliby nie tylko przed telewizorem, ale również osobiście wziąć udział w tym wydarzeniu?
No tutaj przede wszystkim apelujemy, aby korzystać z transportu publicznego. Jako organizator postaraliśmy się, żeby w dniach imprezy został zwiększony tabor zarówno tramwajowy, jak i autobusowy, więc żeby dać ten komfort przyjazdu na stadion. Niemniej jednak dla tych, którzy będą chcieli poruszać się własnymi samochodami, można parkować w strefach parkingowych Parku Śląskiego. Tutaj też należy zwrócić uwagę na to, że zostanie zmieniony ruch przy ulicy Parkowej. Tam ruch będzie się odbywał w jednym kierunku, od ronda w górę, dosyć ważna informacja. Wejście na stadion bramami dwa, trzy i pięć. Tutaj też, jeżeli zachęcam do zajrzenia na stronę wspomnianą internetową, do informatora kibiców, myślę, że tam są wyczerpujące informacje. Jeżeli ktoś oczywiście jeszcze nie znajdzie, może do nas napisać i odpowiemy na pewno na wszelkie pytania i wątpliwości.
Może warto zachęcić, żeby skoro to mistrzostwa lekkoatletyczne, a więc królowa sportów i aktywność fizyczna, to może na przykład iść na piechotę, jeśli ktoś nie mieszka jakichś wielkich, dalekich kilometrów, iść na piechotę na stadion.
Oczywiście zachęcamy, szczególnie, że krajobraz dookoła stadionu piękny, park piękny. Myślę, że taki spacer jak najbardziej przed zawodami dla wszystkich wskazany.
To już ostatnie dni przed wydarzeniem, pewnie ostatnie rzeczy do, do podopinania, jeśli chodzi o organizację, no i wielkie wydarzenie w weekend.
Tak, już pracujemy na najwyższych obrotach od rana do wieczora tak naprawdę, co, codziennie wieczorem odprawa, rozmawiamy, co jeszcze przed nami, podsumowanie dnia, zaplanowanie kolejnego dnia, no i tak do samych zawodów i miejmy nadzieję, że zakończymy to wielkim sukcesem.
Podsumowanie, co zrobione, co jeszcze.
Będziemy mieli nie tylko my powody do domu, ale tutaj mieszkańcy regionu, że na naszej ziemi możemy organizować największe światowe imprezy.
No to już zresztą nie pierwsza taka impreza organizowana przez Stadion Śląski, więc zaprawiamy w bojach i z pewnością wszystko będzie dopięte na ostatni guzik. Zapraszamy serdecznie, siedem tysięcy sześćset osób, raz jeszcze warto to powiedzieć.
I jeśli ktoś będzie chciał zostać w domach, to także można to śledzić przed telewizorami. Drużynowe Mistrzostwa Europy w lekkoatletyce Silesia dwa tysiące dwadzieścia jeden. Wielkie wydarzenie, zapraszamy.
Tak, serdecznie zapraszamy na stadion i przed telewizory.
Bardzo dziękuję Państwa i moim gościem był pan Przemysław Plisz, rzecznik prasowy Stadionu Śląskiego i zastępca dyrektora marketingu Stadionu Śląskiego. Do zobaczenia, do usłyszenia, dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.